Yo, siemano wam wszystkim, z tej strony Esx. Jak widzicie, zatrzymałem grę, nie wiadomo dlaczego. A już wam wyjaśniam. Zatrzymałem ją, gdyż przed chwilą dopiero dowiedziałem się, że nie wcisnąłem nagrywania i kawałek filmiku urwało. No nie wiem, to tam z 2 minutki, to tam nic się nie stało. Jesteśmy akurat w galerii i uciekamy przed policją, czy przed czymś, co nas ściga, więc wznawiamy grę i lecimy. Lecimy. Więc tak. Uciekliśmy im, weszliśmy ogólnie do galerii, tak jak na początku wam powiedziałem. Więc teraz tak, tu muszę lecieć, bo tu już mnie przed chwilą zabili. W tym momencie akurat się dowiedziałem, że nie włączyłem nagrywania. Ale dobra, już teraz widzicie, co się dzieje, więc lecimy.
Uciekaj na dach, Faith.
Czyli musimy się wbić na dach. Cholera, to nie tu. Tutaj. Okej, tu musimy się pewnie wbić.
Na szczycie galerii jest rejon konserwacyjny i struktury podpierające konstrukcję. Stamtąd będzie jakieś wyjście.
Dobra, to lecimy gdzieś na tę konstrukcję czy coś. What the hell? Po szybach wentylacyjnych biegam.
Dalej.
No nie krzycz na mnie, przecież biegnę, daję z siebie wszystko, a ty jak zwykle na mnie krzyczysz.
Myślisz, że Ropeburn cię wystawił?
Nie wiem. Dobra, gdzie jesteśmy? Uhuhu. Uhuhu. Doskoczę? Nie, nie doskoczę, wiedziałem. Dobra, więc wspinamy się tutaj, z czego widzę. O. Okej, hop. Ładnie. Teraz tutaj. Na razie idzie spoko. Jeszcze nie zginąłem. Wiatraki. Przypomniało mi się teraz pociągi.
Przeszukujemy sektor 12. Nie widać
Zrozumiano. Przejdźcie do terenu zamkniętego.
Where now? Aha, wyłączyć. Spoko. Czyli tutaj muszę teraz skoczyć pewnie. Tam, gdzie oni szli. Jump. Przecież to się tak wolno kręciło! Ulol. Jaka bania. Przecież to tak wolno się kręciło, ja tam lekko mógłbym skoczyć, a to mnie zabiło. Jaka faza. Ludzie, no dajcie spokój, coś takiego. To już jest kompromitacja, nie? Masakra. No rozumiem, jakbym pod takie coś się wziął i się wcisnął, no to raczej, żeby mnie zabiło.
Zrozumiano.
No tam przecież... Ja, no brak mi słów teraz. Masakra.
Takim tempem to się kręciło i mnie zabiło. No ja pierniczę, masakra. Już mogę? Nie zabije mnie to? Naprawdę? No i jak zwykle shift zapomnę nadusić. Więc lecimy za nimi. Zobaczymy. Oj! Fuck you!
Mają karabin maszynowy.
Ja mam pistolet, bitch! Trzeba reloadować tak bronię. Ha! Ubiłem gnoja. Kit z nim teraz. Nie ma karabinu. Chłe, chłe, chłe. Uuu.
Według Drake'a powinno być jeszcze wyjście po drugiej stronie atrium.
Fuck!
Musisz tam dotrzeć, Faith.
Miałem tylko kopnąć te drzwi, żeby się... Drzwi. <laughs> Tą szybę, żeby się rozbiła. No tu proszę, wyleciałem. Dobra. Fuck you! No fuck you! I on teraz tam będzie. No powiedzcie, że od początku. A ja gdzie jestem? A, to był ten typek z karabinem maszynowym. Ciekawe. Mogłem go po prostu też zabić. Też wchodziła na to opcja. Ale spoko. Nie zabiłem go z broni, nie musiałem do niego podbiegać. Delikatnie szybę. Tu jest rura, ja na nią mogę skoczyć. Ło, prawie umarłem. Więc dobra, teraz tu trzeba się nakierować na to. Okej. Trzeba się teraz rozhuśtać. Jest, udało się. Fuck yeah. Serio, już nie mogła się tak normalnie wspiąć po tej ścianie? Ło, shit. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem, ludzie? No dobra, a, bo na dach muszę teraz biec. No spoko, spoko. Rozumiem. Okej, tu jest otwarte. Tu wbijamy się po rurze.
Jeszcze jedne drzwi i wyjdziesz.
Jedne drzwi i wyjdę. Skąd on to wszystko wie, powiedzcie mi.
Chyba mój mały kumpel wrócił.
Jestem!
Myślisz, że to on?
Nie wiem, ale znam kogoś, kto wie.
Właśnie, kto to jest? Nie, koniec, przeszliśmy tamto. Okej, ja się teraz wyciszam i oglądam film.
Cześć, Faithy. Miło cię znowu widzieć.
Odrobina perswazji i Ropeburn stał się rozmowny. Opowiedział mi o spotkaniu z zabójcą Pope'a w galerii.
A zatem przyszłaś mi podziękować.
Zgadnij lepiej, kto na mnie czekał.
Nie wiem, Faithy. Ja tu przychodzę na precle.
Niezła ekipa niebieskich. I oczywiście nic o tym nie wiesz, co?
Nie, Faithy, to nie ja! Ach. Poza tym, gdybym chciał cię widzieć martwą, nie sądzisz, że sam bym cię zabił?
Masz rację, nie dałbyś rady tego zorganizować.
Nie, nie zachowuj się tak.
Ropeburn nie żyje.
Szacun.
To nie ja.
No cóż, musisz uważać, z kim się zadajesz.
<laughs> A to już wiem nie od dziś.
I znów tu jesteśmy. Obawiam się, że trzeba będzie przerwać to spotkanie. Mam trochę planów. Wiesz, jak to jest. Spróbuj nie dać się zabić.
Merk, Merk, możesz już przestać udawać, że nie podsłuchujesz?
Co się dzieje?
Możesz sprawdzić Pirandello Kruger Security?
Jasne.
Czemu pytasz?
Kiedyś widziałam tę nazwę. W biurze Ropeburna i gdzieś indziej. Specyficzne logo. Masz coś?
Nic specjalnego. Alarmy, ogrodzenia, wozy pancerne, prywatna ochrona. No proszę, ochrona naszego świata.
Gdzie mają biuro?
Jest ich kilka w mieście. Najnowsze w pobliżu doków.
Podaj mi jakieś współrzędne. Sprawdzę ich.
Aha, więc jakieś doki czy coś. Więc jesteśmy w jakichś dokach, jak widać.
Idź do tamtego budynku z logo psa. Powinno się dać wejść przez rampę.
Aha, no dobra, musimy iść teraz do tamtego budynku. Tylko więc jak, stąd? Okej. Po deseczkach. A, spaliłem, bo i tak musiałem przejść przez deski. Bo tu musiałem iść. <laughs> Hehe. Taki zdeczka fail. Czyli nie na dół. I fail! Fuck you. Dobra, lecimy jeszcze raz. Już wiemy gdzie. Fartem mi się udało! Fartem znowu mi się udało. Fart zawsze spoko. Gdzie teraz, powiedzcie mi? Na ziemię?
Ho. Chyba nie. Czyli... A, dobra, nieważne, już wiem gdzie, co. Moja wina, jak zwykle moja. Nie ogarniam tej gry. To jest nie na mnie gra w ogóle. Szkoda słów. Czyli musiałem iść tu. Chociaż? Chyba musiałem tu pójść. Lub też nie. Czyli tam teraz. A no proszę, tego się nie spodziewałem. Zobaczyłem to w ostatniej chwili, a już chciałem skakać gdzie indziej zupełnie. To bardzo ciekawe. Na górę teraz ładnie. Ha. Na górę.
Ostrożnie, mogą...
A, przerwało sygnał. No niestety, czasem tak jest. Dobra, teraz mam... Czemu tu nie mogę wskoczyć? Teraz kompletnie jestem zdezorientowany i nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Może potem uda mi się wejść? Nie. Fuck, gro, co ty ze mną robisz? No serio, już taki fail. Ja pierniczę. O nie, to jest masakra. Dobra, teraz gdzieś jesteśmy w budynku, na górę się wbić. Jak zwykle. Kurde. Wiecie co, wybaczcie mi to moje faile, ale nie jestem takim hardkorowym graczem w tą grę. O! Dobra. Where now? Aha, dobra, po dachach musimy cisnąć. Spoczko. Tam jest wróg.
Drużyna strzelecka Gama, widzicie coś?
Fa! Serio? Siema, ziom. Snajperka.
Jaką masz sytuację?
<laughs> Dobra, lol, jak się celuje? AF, aha, dobra. Nie strzelaj do mnie. Ani ty. Ani ty. Tak możemy walczyć. Wszystko? Dobra, na dół. Ja polecieć na dół, więc jumpujemy. Ja chciałem na tamtą linę, no co jest? Tak się nie bawimy.
Czyli, że co, teraz na dół mam skoczyć, tak? Mam rozumieć? Dobra. Fuck you, gro! No przecież nadusiłem shift, a miałem wskoczyć na kontenerę. Czerwone drzwi, czerwone drzwi, tu będą czerwone drzwi. Wiedziałem. Okej. Okej, dobra, czyli tu. Teraz tam. O, taki mały myk. Miałem wskoczyć na tamte kartony, a wskoczyła mi od razu na schody. Spoko. Tak też mogę. Czyli na górę. Nie, jednak nie. Dobra, teraz będę miał problem ze skoczeniem tam. Ha! Tak też można było. Tego gra nie przewidziała pewnie. Dobra, i tego nie przewidziała, że ja tu nie będę mógł wejść. Spoko. A, dobra, musiałem spację nadusić, spoko. Nie wiedziałem po prostu. What the fuck? Czy to... A, to tak miało się zrobić? Shit. Guziczek. Pyk. What the fuck? Tam jest typek, ja się go boję, dobra. Fuck you. Widziałem czerwony karton, może uda mi się go rozwalić szybko. Dobra, gaz. Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you. Fuck you. Dawaj go, dawaj go, no dobij go. Dawaj. Dobrze. Jeszcze któryś? Nie mamy ammo. Ammo, dawaj broń. Dlatego cały czas zmieniam bronię. Fuck you teraz. Teraz możecie sobie postrzelać, a co?
PK mają biura gdzieś przed tobą.
Oni się tu zrespili, jakie typy. Dobra, czyli teraz musimy przeszukać coś w tych dokach. Mam rozumieć. Okej. Fuck. To był fart. To był fart, przyznaję. Cały czas farca w tą grę. O, znajdźka. Ha, o, czerwone drzwi.
Intruz w pobliżu doków załadunkowych. Wszystkie dostępne
Ej, coś mi biło. Chyba to nie tak miało wyglądać, ale i tak przeszedłem, więc spoko. Ciśniemy dalej. Otwieramy drzwi. What the fuck?
Wedle planów powinno być tu przejście za systemem transportowym.
No, według planów, ale czy tak będzie, to nie wiem. Ja się muszę tam dostać, tak? Mam rozumieć? No dobra, spoko. Tu są czerwone drzwi, ale co dalej? Muszę się jakoś tym pasem, tak? Przedostać z tego co... A, tu są drzwi jakie? Co to jest? Telefon. Że coś na dole muszę włączyć. Dobrze idę, czy źle idę? Tam jest jakiś guziczek do...
Pośpiesz się, bo cię znajdą, Faith.
Nie mów mi, co mam robić cały czas. Muszę ogarnąć tutaj sytuację, co się dzieje, bo sam nie wiem. Dobra. Już chyba mniej więcej wiem, gdzie mam iść. Tu też coś jest. A to chyba nie tu musiałem iść. Ale w sumie tak też można. Dobra, wszystko spoko. Teraz tu. Teraz tutaj. I czemu ona zeskoczyła z tego? Nie łap się tego, weź to puść. O, god. Dobra, myślę, że do was wrócę, jak to skończę. Okej, udało mi się jakoś tu wejść. I teraz będziemy balansować ciałem. Uuu, o nice. Dobra, teraz dołem. I do środka. Hop. Udało mi się chociaż raz przeturlać się. Dobra, jakiś guziczek, coś, tu muszę wcisnąć. Ja wiedziałem. Kurczę, coś mnie strasznie oko piecze i... To jest jakaś masakra, nie wiem, co się dzieje z moim okiem. Dzieje. <gasps> Włączyłem coś! Wow! Nie.
Chyba zbliżasz się do centrali PK.
Chyba oni też się do mnie zbliżają. A wiesz dlaczego tak myślę? Bo chyba słyszałem ich głosy. I chyba nie tu muszę iść, więc tutaj muszę iść. <laughs> Hehe.
To chyba pod tobą.
Strzelajcie, aby zabić. I don't fucking know. A dobra, tutaj już czaję. Ta gra jest czasami tak nie do ogarnięcia, że to jest masakra. A bynajmniej chyba tylko ja jej tak nie ogarniam. Wam na pewno to lepiej idzie, jeżeli gracie w tą grę. Alright. Na dół. Cholera jasna. Tyk, tyk. Go. Fuck. A! Ale zapała się, to się liczy. Na samym dole praktycznie, ale się zapała. Ha, o, guziczek. Dobra, takie małe pytanie, czy ja tą windą czasami nie miałem pojechać? Dobra, teraz takie z deka WTF, ale wiecie. Przejdę to sobie teraz tak. Może po tych kartonach teraz na górę. Nie, jednak nie. O, dobra, tam chyba po tych rurach muszę iść. Ej no, nie blokuj się. No nie mam kompletnego pojęcia, co mam teraz zrobić. No ja.
Dobra, mam tu problemy, więc myślę, że ja to sobie jakoś ogarnę w tym momencie. I będziemy widzieć się w kolejnym odcinku, więc serdecznie was zapraszam. I mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.